No powiem wam, że nie spodziewałem się czegoś takiego, ale Roblox nas zaskoczył i mamy w katalogu nowy darmowy itemek Spring Flower Crown. I jest to ten oto item, ja sobie go w tym momencie odbiorę i każdy z was może sobie go odebrać i jest on limitowany czasowo. No i mamy czas do 6 maja, aby sobie odebrać, także musicie się, widzowie, spieszyć, ponieważ no jeszcze troszeczkę czasu zostało, ale lepiej sobie go szybciej odebrać, żebyście o nim po prostu nie zapomnieli. No słuchajcie, itemek prezentuje się w taki sposób i powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie wygląda, trochę mi się kojarzy z Valkyrią, nie wiem dlaczego. I zobaczcie na ten efekcik, widzowie, mamy też efekt specjalny, także darmowy itemek ze specjalnym efektem. No spoczko, tylko pamiętajcie, że jest to item dostępny przez pewien czas, więc musicie sobie go szybko odebrać do 6 maja, jeśli chcecie sobie go zdobyć. Dawajcie znać, widzowie, czy itemek wam się podoba. Dzisiaj też jest mega fajny odcinek, ponieważ, widzowie, let's go! Skończyłem, widzowie, szkołę. Z dniem dzisiejszym ukończyłem szkołę. No more school for me. I finally graduated high school. There it is, guys. I did it. I finally did it. Let's go, widzowie, let's go! No fajnie, że wreszcie jakiś darmowy itemek od Robloxa się pojawił. I to taki naprawdę całkiem, całkiem niezły. Także no w tym odcineczku to będzie wszystko, taki szybki odcineczek. Dziękuję wam za jego obejrzenie. Jeśli oczywiście wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję, widzowie, będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie. Także w tym odcinku, moi drodzy, to już jest wszystko. Trzymajcie się, no i cześć!